Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w przeglądzie nowego snapshota dla Minecrafta 1.19.3 i Minecrafta 1.20. Tak, to skomplikowane. Jest to drugi z rzędu snapshot, który jednocześnie jest niewielki, ale dodaje przy tym naprawdę bardzo fajne rzeczy. Jestem przekonany, że zmiany i nowości, jakie w nim zostały zawarte, przypadną wam do gustu i bardzo bym was oczywiście od razu prosił o zostawienie łapki w górę. Im więcej ich będzie, tym bardziej YouTube będzie promował ten materiał i więcej osób się dowie, co dla nowego Minecrafta zostało przez Mojang zaplanowane. No i oczywiście subskrybujcie kanał, by być ciągle na bieżąco ze wszystkimi nowościami, zapowiedziami, które niewątpliwie w najbliższych tygodniach będą ujawniane. Dziś zaczniemy od waszej ulubionej części przeglądów snapshotów, czyli zmiany w ekwipunku Creative. Na szczęście te są marginalne i wychodzi na to, że już najprawdopodobniej wiele się w tej kwestii nie zmieni. Pierwszą rzeczą, która jednak się dzisiaj zmieniła, to jest dodanie torów do zakładki z narzędziami. A druga i na szczęście ostatnia rzecz jest związana z naszą ukochaną zakładką Redstone i w niej zmieniła się jedynie kolejność bloków, które są pierwsze. W ten sposób prezentowało się to w poprzednim snapshocie, a tak prezentuje się to teraz. Nie jest to jakaś znaczna zmiana, ale z pewnością przyjemna dla niektórych. Zmieniły się również zaplanowane dla Minecrafta 1.20 rzeźbione półki na książki. W ten sposób oczywiście one się prezentują, jeżeli są w nie włożone książeczki, ale oczywiście możemy te książeczki sobie zdjąć. I co tutaj jest mega ważne? Od teraz sami ustalamy kolejność tych książeczek, które mają być włożone, a które nie. Chcę mieć na przykład książkę na dole, na środku, klikam tutaj i mam. Chcę w lewym górnym rogu? Działa. Prawy górny róg? To samo. W ten sposób możemy sobie pięknie dostosować, jak nasze półki na książki w powiedzmy bibliotece mają się prezentować. Wyborna zmiana i niesamowicie się cieszę, że Mojang zdecydowało się to jednak zaimplementować do gry. Dzięki, Mojang. W poprzednim snapshocie otrzymaliśmy przyjemną niespodziankę w postaci bloków bambusa. Ich teksturka teraz delikatnie się zmieniła. Poprzednio wyglądały z boku tak samo jak tutaj, tyle że ich górna, kropczasta, że tak pozwolę sobie to nazwać, część była niemalże identyczna jak w przypadku wariantu okorowanego. Teraz widzicie, jest zielona. W kwestii bambusa również nieznacznie zmieniły się deski. Wcześniej miały teksturę pionową, tak samo jak w przypadku okorowanych bloków bambusa, a teraz te stały się poziome. Zmiana podyktowana jest temu, żeby wzór pasował do poprzednich desek, jakie mieliśmy w Minecraft, więc te wyglądają niemalże identycznie, tylko z tymi drobnymi, można powiedzieć, mniej wyraźnymi pikselami przeplatającymi kolejne części tego bloku.
Dla porównania tych zmian zobaczcie, jak te bloki prezentowały się w snapshocie 45a, a jak prezentują się teraz. Koniecznie w komentarzu napiszcie, które tekstury dla Was były lepsze. Ja, jeżeli chodzi o te nowe deski, zdecydowanie uważam je za lepsze. Tak samo zresztą jak bloki bambusa. W Minecrafcie 1.4 po raz pierwszy w historii pojawiły się bloki w postaci główek mobów oraz gracza. W 1.9 została dodana głowa smoka, która niestety nie wypada po jego zabiciu, ale dostaniemy ją odwiedzając miasta Endu i grabiąc statki, właściwie ich dzioby. Ale dzisiaj została dodana po tylu latach, czyli 7, kolejna nowa głowa, czyli tym razem piglina, moba dodanego w Minecrafcie 1.16. Głowę piglina możemy sobie założyć na głowę, wówczas podczas chodzenia uszy będą się poruszały, co wygląda naprawdę świetnie. Z pewnością pamiętacie, że zasilenie głowy smoka spowoduje animację poruszania się jego paszczy. Czy w przypadku piglina uszy również będą się poruszały po zasileniu? Oczywiście, że tak, to jest naprawdę świetnym detalem i mam nadzieję, że Mojang będzie również jeszcze kontynuowało trend dodawania kolejnych główek moba z, miejmy nadzieję, również ciekawymi animacjami. Tak jak mówiłem, niestety nie wiemy, czy Mojang będzie chciało dalej kontynuować trend dodawania nowych główek, ale jeżeli miałoby się to wydarzyć, bardzo bym chciał, żeby pojawiła się główka Ravagera, główka pająka, również i wiedźmy razem najlepiej z jej czapką, Endermana, no i oczywiście zombie piglina. Wtedy to jedno jego ucho z pewnością świetnie by wyglądało podczas oczywiście animacji po zasileniu. W komentarzu napisz proszę 5 główek, które ty byś chciał, żeby pojawiły się w następnym snapshocie, o ile takowe miałyby się faktycznie pojawić. A dlaczego ja w ogóle mówię o dodaniu kolejnych główek mobów? Ponieważ w tym snapshocie została zaimplementowana oczekiwana przez wielu funkcja, czyli odtwarzanie dźwięków mobów przez nodebloki. Odbywa się to tylko wtedy, jeżeli na tym noteblocku jest postawiona główka jakiegoś moba. Również oczywiście mamy główkę gracza, ale ta jako jedyna niestety dźwięku nie odtwarza. Jednak pozostałe główki już tak i co ciekawe, każda z nich odtworzy dźwięki tak zwane ambientowe, czyli te, które mob wydaje sam z siebie, jeżeli się zespawnuje. Wyjątkiem tutaj jest Creeper, ponieważ ten swoich dźwięków ambientowych nie posiada. Zatem po zasileniu noteblocka, na którym jest głowa zombie, usłyszymy coś takiego. W przypadku Creepera, tak jak mówiłem, nie mamy dźwięku ambientowego, dlatego usłyszymy dźwięk, który zazwyczaj słyszymy tuż przed tragedią, czyli przed wybuchem. Tak zabrzmi szkielet.
W ten sposób witherowy szkielet. Takie dźwięki wyda główka piglina. No i oczywiście została główka smoka. Nie oszukujmy się, nie jest to coś, co całkowicie odmieni naszą grę, ale na pewno jest to bardzo przyjemna sprawa, która znajdzie swoje zastosowanie w niektórych budowlach, jak na przykład katakumby, w których będziemy mogli sobie wywołać, kiedy chcemy na survivalu dźwięki na przykład szkieleta czy zombie, bez potrzeby sprowadzania tam prawdziwych mobów. No i oczywiście druga dla mnie ważna sprawa, czyli nadanie faktycznej użyteczności wszystkim główkom, jakie w grze mamy. Oprócz oczywiście główki gracza. To dalej jest bezużyteczne i dalej się nie da tego zdobyć na survivalu, a szkoda. Pozostała jeszcze kwestia zdobywania tych główek. Tak samo jak w przypadku chociażby główki creepera czy zwykłego szkieleta, zdobędziemy ją poprzez zabicie moba naładowanym creeperem. Oczywiście nie polecałbym specjalnie sprowadzać naładowanego creepera do netheru, ponieważ może to być dosyć niewygodne, jeżeli chodzi o przejście przez portal, ponieważ creeper od razu się przeteleportuje, a my, próbując do niego dołączyć, najprawdopodobniej od razu byśmy zginęli przy wybuchu właśnie w tym portalu. Dlatego ja najbardziej polecałbym wam zrobienie takiego systemu, iż stawiamy portal do netheru, obok niego mamy już przygotowanego, naładowanego creepera, z netheru sprowadzamy sobie takiego piglina i jak najszybciej dokonujemy wybuchu tegoż creepera, tak by piglin nie zdążył się zmienić w wersję zombie. W Netherze endermany, szkielety oraz witherowe szkielety pojawią się tylko wtedy, jeżeli poziom światła będzie wynosił 7 lub mniej. Wcześniej była to liczba 11. Zmiana ma na celu osłabienie niektórych farm, które wykorzystują portale do Netheru. Portal zaskakująco mocno świeci i dopiero w takiej odległości jak teraz, czyli 3 kratek, pojawią się moby, czyli w miejscu, gdzie teraz stoję. Rzeczy podniesione przez Endermany używają teraz tabeli łupów do generowania tychże po zabiciu. Pojawiła się nowa komenda, która w pewien sposób pozwala nam na danym obszarze podmienić biom. Jak widzicie, tutaj mamy głównie polanę, ale po wpisaniu tej komendy na tym obszarze zrobi się ciemny las. Niestety nie jest to takie piękne, jak się wydaje. Z pewnością kojarzycie komunikat, który mówi, że niestety obszar, który został zaznaczony komendą, nie może być większy niż 32 768 kratek. No i niestety w tym przypadku również to tak działa.
Ale mimo wszystko dzięki tej komendzie możemy uzyskać takie ciekawe widoki, gdzie na różnych warstwach mamy różne kolory trawy, a to dlatego, ponieważ na każdej wysokości ustawiłem inny biom. Dżungla u góry, niżej ciemny las, a na samym dole oczywiście Badlands i na całej powierzchni polana. W ustawieniach pojawiła się nowa opcja Telemetry Data. Śledzenie diagnostyczne to narzędzie, które pomaga twórcom zrozumieć to, co lubimy w Minecrafcie i pozwala im to ulepszać, więc być może dzięki temu wkrótce otrzymamy <laughs> lepsze aktualizacje. I z grubsza w dzisiejszym przeglądzie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał snapshot, jak i oczywiście przegląd. Pamiętajcie o łapce w górę, bo to raz, że niesamowicie motywuje do dalszego nagrywania, a dwa, dzięki temu więcej osób się dowie, co wkrótce pojawi się w Minecrafcie. Pamiętajcie, że to są de facto cały czas snapshoty do 1.19.3, ale zawierają rzeczy do 1.20 i oczywiście bloki bambusa, które zmieniły w tym snapshocie teksturkę, czy też główka piglina wraz z dźwiękami notebloków również pojawią się dopiero w 1.20. Wychodzi na to, że samo 1.19.3 nie dostanie żadnych nowych bloków, bo oczywiście wcześniejsze tabliczki wiszące, czy też nawet i mob, jakim jest wielbłąd, też planowane są do 1.20. Pamiętajcie, że poradnik jak grać na tym snapshocie z nowościami został opublikowany w poprzednim przeglądzie, więc serdecznie Was do niego odsyłam, jeżeli nie wiecie, jak na tym snapshocie testować nowości. Dzięki piękne za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!